Co jest? Chłopczyk nawet nie skończył pierwszych trzech części, a już się za czwartą zabiera, o co chodzi? Pamiętacie, jak się strasznie, strasznie denerwowałem przy tym. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. To jest pomijamy. Nie będziemy tracić czasu na jakieś gówno. Mediolan! 1945! Albo szósty, nie wiadomo jeszcze. Snajperek leci, wlatuje. Jejku, jak ja kocham kuźwa z Sniper Elite. To jest takie serduszko na moje strapione... Nie wiem, co ja nawet mówię, ale dobrze.
Still no response.
Oczywiście musiałem sobie zagrać przed waszą oczywiście nagrywkami. Dlatego mam 28 poziom, mam ulepszonego na fulla Thompsonka.
Base. Something must be up with the radio.
Nie będziemy tutaj grali jak coś popierdoleni, nie będziemy na razie wszystkich szukać, wszystkich znajdziek i tak dalej. Będziemy tylko gonić z fabułką. Czyli, że omijamy wszystko kuźwa dookoła i lecimy po wszystkich celach. Żeby to jak najszybciej zrobić.
Hey, over here. Come on, you're the last out. We have been waiting for you. This lockdown, you know?
Czekaliśmy na was.
Doors are supposed to stay shut.
Dobra, dawaj ziomeczku.
Lockdown.
All right, open up.
What took you so long, eh? I thought we'd have to leave without you.
Sorry, no such luck. What's all this about anyway?
Orders came this morning. Milan's not safe anymore, so we're pulling out.
Jak to?
Or we were until the damned radios went down. Think you could help? Go upstairs and take over from Jack. Then we'll get you to your train.
Dobrze.
I'll see.
Znaczy, kurczę, nie wiem, czy sobie właśnie tak przeszukiwać te wszystkie pokoje, no bo niby wszystko tutaj zrobiłem. Ale jednak, no nie wiem, no nie wiem, no.
Allora, now comms are back up and running, it's time we got you out of here. Head to platform 5, there's a train waiting for you there.
Aha, czyli że teraz musimy odjechać pociągiem!
Copy that. Thanks, Bruno.
Nice. Mamy tak, Mosina, tak jak powiedziałem, mamy pistolet maszynowy Thompson. Dlaczego Thompson? No bo Thompson, jak wiemy bardzo dobrze, jest u mnie w serduszku w głębi, tam na dnie. Jak mamy zakorzenienie serduszka, to on jest tak na samym dnie, tak wiecie, rozumiem? I musimy sobie zrobić to. Jestem spociuchem do Thompsona, więc musimy sobie zrobić rzeczywiście najlepsze rzeczy, które tutaj możemy mieć w tej grze, także zaczynamy sobie od Thompsona.
That's the fourth today. Go on, you better get to that train before this whole damn place collapses.
Kurde. Nie wiem sobie cały ten zwiedzać. No zróbmy może tak, przejdźmy cały rozdział. Jeżeli będzie mało czasu na filmiku, to będziemy eksplorować mapeczki, a jak nie, to nie będziemy eksplorować. Proste. Wyjaśnione. Interakcja. Wejdźmy do piątego peronu.
O co ci człowieku chodzi? Sam pewnie teraz pijesz grubasie piwo, oglądając ten filmik. I do mnie się przypierdala, że niby pije piwsko?
Jeszcze jak?
No.
Dobrze. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy zabiłem, czy nie. O, jest. No i trofeum pierwsze zdobyte. Tak to teraz właśnie robią. No dobrze.
Bruno, a train full of zombies just crashed through the wall.
<laughs> O, jak w ryj dostał fajnie.
Not us. Real zombies. The station's under siege. Huh!
Jo! A sprawdźmy to, czy to będzie tak działać. Dobra, on został rozwalony całkiem.
Damn it. Station's a wreck. Bruno, we're taking...
Dobra, on jest tylko miedniczka przewiercona.
Target down.
On jest, dostał w ryj, a on dostał tak. On się odrodzi, tak, to jest prawda. Więc albo trzeba będzie trafić dwa razy w ten... A sprawdźmy, czy będzie dwa razy ten. Dwa razy tak. Obron wybuchu. Czy wystarczy trafić parę razy? Kuźwa mać!
That's it.
Kurwa mać. Tak, one się odradzają!
Stay down.
Oni dodali odgłos na przykład, jak wiecie, mordujemy sobie zombie, tam, nie wiem, zombiak wyżera komuś aortę z przełyku. Aortę z przełyku. I są takie właśnie odgłosiki śmieszne, jak się zbiera amunicję albo apteczki. Fajne takie. O, na przykład granacik podnieśliśmy.
In mind.
Dobra, ja tu wiem, co się dzieje, no bo oczywiście to przeszedłem, tak? Także dlaczego miałbym was kłamać, że się nie wiem, o co chodzi. Tutaj odpalamy sobie taki wirnik i wszystko jest zabijane! To jest piękne. Co ja zrobiłem? Kurde, najgorsze jest to, że trzeba teraz trafiać w łeb, bo na średnim poziomie trudności jak przechodziłem, to było spoczko, bo no wystarczył, nie wiem, normalny sobie trafienie w śrutem, w ołowiem, w tors, w jądra czy coś i to wystarczyło, nie?
Dead. Everywhere. Undead bastards.
Wystarczyło strzelić w jakiś organ śmieszny, a tak to teraz nie jest, trzeba brać poprawkę na odległość, na wiatr, to jeszcze kurna mać. Fajnie padają, jak taki jest odgłos takiego. Mam takiego. Co te takie krzykacze biegnące z sprintem, kuźwa mać. Ja się kiedyś tego bałem, pamiętam. I tak wypizdują w powietrze, patrzcie teraz, jeb. Nie ma człowieka, biegnie to gówno do mnie.
Crap. That's a suicider.
Suiciders! No!
Ale co się stało, Bruno? No dupa.
Suicider down.
One spadają! Chłop miał takiego fuksa, nie? Dobra, nie ma ramionka. Tutaj są. Ale mu nogi odjebało. Ale kurwa w oczko se dostał. O.
That's far enough.
Ja pierdolę, biegnij, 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 uciekaj tędy, dobra, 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 skręcaj w lewo, do góry, do góry, Thompson, ładuj, ładuj. Ślepy zaułek, ślepy zaułek, mina! Jeszcze będą tak kurwa krzyczeć. Nie teraz, nie teraz.
Mine planted. Why are we still here?
Naprawdę nic nie zrobiłem tym gównem. No, ja musiałem się obrócić teraz.
The suiciders are back, and that settles it.
Właśnie, bo się teraz będzie odradzać. Zobaczmy teraz, jak mu rozpierdolę łeb.
This war's not over.
Kurwa, strzelam w głowę, ale to się cały szkielet rozpierdala. Dobra, biegniemy, żołnierzu! <clears throat> Weźmy amunicję tylko na kolejny rozdział. Tak, poziom, misja jest jakby. Cały level. Są rozdziały, a rozdziały jakby są tymi domkami, które były. <clears throat> Naukowano amunicję do pistoletu maszynowego. No to mi się może przydać, bo to jest akurat spoko. Ale teraz, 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 akurat teraz zawsze robię sobie Thompsona pierwszego. Ale potem lecę po MP44.
But how?
Nie wiem, czy tak mam w każdych kurwa grach drugowojennych.
Where the hell did they come from?
Pierwszy jest Thompson, później jest coś innego i tak se lecę, nie? Apteczki jest full, ammo full. Musimy jakiś granacik, co? Granacik się przyda. Miny nie bierzemy jeszcze, miny nie, miny nie. Granacik. Dobra. Nie chcę tego. Nie chcę tego! Piu! O, kto to? Sobie akurat na innego żołnierzyka. Matko, pomiędzy oczka, pomiędzy oczka, swe zmruż! Oj, noc leci tuż, tuż, nie wiem co robię i śpiewam sobie. No ale czego to tak daleko od tego celu, nie? Nie wiem, chłopcy niecałe 100 metrów siedzi ode mnie, ja nie mogę sobie trafić w chłopaczynę, nie? Widziałem jądra, ale duże były. A tak to akurat sobie przejdziemy i se spierdzilimy, nie? Tylko już jest przejścia.
Damn it, they're in the water!
To już coś, ale trzeba w głowę strzelać. Słyszę ich za mną, nie? Thompson, Thompson, Thompson! Nie ty! Nie mam Thompsona, matko, mam MP4, zapomniałam! Laden, Gladen, Gladen. Scheißen. Dobra, poszli. Poszli w kimę. Biegnij, biegnij, żołnierzu, biegnij. Jasna dupa, rzuć granat, rzuć granat, rzuć granat!
Grenade!
Za daleko, za daleko! Pykamy. Popatrzymy z góry, co?
Multiple hostiles down.
Nie gadaj, że one żyją. Naprawdę. Naprawdę! No szkoda, że to jest jakiś tak szybko. Będziemy się tak pierdolić z nimi.
Stay.
Dobrze, superancko. Dobra, spierdzielamy stąd. To jest zadanie poboczne. Nie, nie będziemy pomagać, mam w dupie.
Survivors, hold on.
Dlaczego mam w dupie?
I'm coming.
Ponieważ oczywiście nie mamy na razie czasu, będę musiał określić, czy...
The ground's collapsing.
Sorry. No i kuźwa, pominąłem cutscenkę przez siebie, ty gruba świnio.
Chasm of lava just swallowed the tracks.
Lawa się zrobiła. Nawet nie wiem, jak to się zrobiło, bo jak sam grałem bez nagrywek, to sam nie wiedziałem, co się dzieje.
It's there, but the path has been destroyed.
Będziemy musieli iść. O właśnie, powstają z grobu. Za światów powstają. Weźmy tak z daleka może rozwalmy, co? To będziemy musieli tak zrobić właśnie. A akurat, że mam ten elektryczny dodatek, to akurat będzie jeszcze na plus. Kuźwa, wiedziałem, że za mną jest. Wzięliście te jądra wielkie? Matko kochana, jakie one są...
This is not what I thought I'd be doing.
Chłopcze, one są... Nie wiem, jakiś rak w ogóle, czy coś, nowotwór. <clears throat> Punkt kontrolny.
Target down. They're coming from the roof. Why are they coming from the roof?
Co? Nie wiem, skąd się wzięli na górze. Piu! Uuu. Kaznodziejka. Jest taki kurde ciekawy... Szczelba taka. Większego kaliberku. Do rozwałki. Dosłownie. Z chłopa nic nie zostało.
Na zwłoki. O, jest, dobra, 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 dobra. Bierzemy to szybko. Pyk, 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 bang, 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 elektryczny dodatek. Przodowujemy, lecimy, lecimy na dół. Teraz będzie przesrane. Do Thompsona. Do M... Do Sturmgewehr. Ammunition, ammunition. Nie, ja nie mam takiej pełnej amunicji. Nie mamy. Fuck. Fuck, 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 fuck. Raz. Dwa. Żeby tylko ich chociaż sobie zatrzymać jakoś. Potrzebuję ammo do... Dobra, nie będzie. Dawaj to szybko. Bierzemy. Lecimy do tyłu. Dźwignia. Lecimy w dół. Dobra, teraz tak. Leci pociąg z daleka, nikogo nie czeka, ja sobie piję. No mam pierwszego mini-bossa, szajsen. Chłop zadymia imprezę tutaj.
Yeah. Now there's a damn flamer? Aim for the tank on its back.
Też nie pamiętam, czy on był tutaj w ogóle. No jasno, dupa. W tych trzech częściach pierwszych.
Flamer spotted!
Naprawdę? O, dupa. Biegnij, biegnij do tyłu, biegnij do tyłu, biegnij do tyłu. Nie chcę, jak do tego chujstwa musimy się trzymać jak najdalej. A ty umrzesz może kiedyś? O, oni znowu na tym dachu chodzą. Nie, ja chłopczyka tylko lekko zadrapałem, nie? O nie, o nie, o nie. Się trzyma ode mnie z daleka. No kurde mać, odłamki we mnie skaczą. Załóżmy, że odłamki skaczą z granatów na ludzi, tak? Jak takie psychofanki. Minka, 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 właśnie minkę zróbmy. Tych wypieprzy dosyć dużo.
Mine planted.
Pyk. Minen. Dobra, lecą truchła. A nie ma tutaj może jakiegoś wybuchu ładunkowego czy coś? Wybuchu ładunkowego, no też może być, nie? To trzeba się postarać, żeby takie było.
Frag out.
Właś. Nice. Dobra, biegnij! Super, super! Znieśmy to za pierwszą misję prześniętą.
W ogóle nagrywa się dźwięk? Tak, nagrywa się dźwięk. Tutaj oficerka. Oni są strasznie przesrani. Grałem sobie na przetrwaniu, to wiem, co oni mogą zrobić człowiekowi, jaką wyrządzić krzywdę fizyczną i psychiczną. Dobra, zrobiliśmy pierwszy poziom, zajebiście. 100%. Kontynuuj i będziemy w Wenecji w drugim odcinku, kochani. W Wenecji, w pieprzonej Wenecji. A to sobie zrobimy już w następnym odcinku, także... Sułtanie kosmitów, pożegnaj się.
Do widzenia.